Nasz zakład od 1961 roku produkuje samolot AN-2, który jest ewenementem w skali światowej. Pobił wszelkie rekordy długotrwałości produkcji. Trzeba powiedzieć, że długotrwałość tej produkcji jest wynikiem stałych ulepszeń tego samolotu, które od początku produkcji były dokonywane, dzięki czemu jego resurs, jego własności techniczno-eksploatacyjne stale się poprawiały. Tym niemniej zdawaliśmy sobie sprawę, że postęp techniczny nieubłaganie wymaga wprowadzenia sprzętu bardziej nowoczesnego, bardziej spełniającego wymogi odbiorcy. W szczególności mieliśmy tutaj na uwadze odbiorcę radzieckiego, który po prostu stawia samolotom rolniczym nieco inne wymagania niż pozostali użytkownicy ze względu na większe areały powierzchniowe i ze względu na inną specyfikę eksploatacji. Koncepcja takiego samolotu zrodziła się we współpracy z towarzyszami radzieckimi. Ten nowy samolot w wersji rolniczej, który ma zastąpić samolot AN-2 i również być produkowany przez szereg lat, otrzymał u nas nazwę samolotu M-15.
Przystępując do opracowania samolotu M-15, w pierwszym rzędzie należało zrobić takie założenie, że to musi być samolot bardziej ekonomiczny, bardziej wydajny, bardziej żywotny i tym w pierwszym rzędzie zespół konstrukcyjny kierował się przy rozpracowywaniu tego samolotu. Otóż z tego przy spełnieniu tych wszystkich wymagań, które zostały przed nami postawione przez zamawiającego, została opracowana po szeregu dyskusjach taka sylwetka samolotu, która może na pierwszy rzut oka jest stosunkowo dziwną, ale każde opracowanie konstrukcyjne, każde rozwiązanie ma swoje uzasadnienie. A mianowicie, krótki stosunkowo kadłub pozwala na uniknięcie wpływu środków chemicznych na konstrukcję samolotu. Wysoko umieszczony silnik, który po raz pierwszy został zastosowany odrzutowy na samolocie rolniczym, to jest pierwsze tego typu zastosowanie w świecie, zostało spowodowane tym, że chodziło o uniknięcie z jednej strony wpływu strumienia gazów wydechowych.